W szkole oceny, w pracy wynagrodzenie, a w samorządzie absolutorium. Każda praca wymaga podsumowania.
Zarząd Powiatu Działdowskiego otrzymał absolutorium dziewiętnastoma głosami, czyli wszyscy radni głosowali za udzieleniem absolutorium. Jest nam z tego tytułu niezmiernie miło, aczkolwiek jest to też zobowiązanie do kolejnej ciężkiej pracy na rok bieżący, czyli dwa tysiące dwudziesty.
Nawet w dobie koronawirusa samorządy nie zwalniają tempa. Kolejne inwestycje trafiają na listę, co wcale nie jest takie proste. Po prostu dobre planowanie dużo ułatwia.
Mamy nieco niższe wpływy do budżetu powiatu. Jeśli oczywiście utrzymają się na tym samym poziomie, co w tej chwili, czyli około dwudziestoprocentowy spadek podatku P I T, to nie przewidujemy zmniejszenia inwestycji w tym roku w powiecie działdowskim. Mamy dość spore oszczędności na przetargach w drogach powiatowych, to jest prawie pięćdziesiąt procent.
Koszt wszystkich zaplanowanych zadań ma wynieść około trzydzieści dwa miliony złotych, z czego dwadzieścia dwa miliony złotych to udział środków zewnętrznych.